Firma PPHUK wita serdecznie wszystkich zainteresowanych kupnem butów wojskowych opinaczy. Zapraszamy do obejrzenia filmu oraz w galerii ze zdjęciami. Zamieszczone zostały zdjęcia porównujące buty produkowane przez naszą firmę oraz firmy konkurencyjne. Zadajesz sobie pytanie, na co trzeba zwrócić uwagę przy wyborze butów typu opinacze. Odpowiadam. Po pierwsze, rodzaj zastosowanych materiałów. Jeżeli tylko poświęcisz chwilę i przyjrzysz się dokładnie zdjęciom, to od razu zobaczysz różnicę. Po drugie, jakość szycia i grubość nici pokazana i opisana na zdjęciach porównawczych. Po trzecie, montaż pasków z klamrami. Różnica pokazana w porównaniach. Po czwarte, środek buta musi być wykonany bez żadnych załamań, ponieważ jakiekolwiek załamanie przeszkadza w chodzeniu. Podsumowując wszystko, jeżeli zwracasz uwagę tylko na cenę i myślisz, że buty od pośredników są takie same jak w naszej firmie, to powiem, że jesteś w błędzie. Dlaczego? Żeby producent mógł zaproponować dobrą cenę do dalszej odsprzedaży, musi zejść z kosztów produkcji, a jedyną metodą zaoszczędzenia kosztów jest zastosowanie tanich materiałów, czyli produkuje się ze skóry dwoiny, która nie jest przeznaczona do tego typu obuwia, ale jest o połowę tańsza od skóry właściwej. Masz nadal niedosyt informacji, proszę śmiało dzwonić do naszego konsultanta. Przekonały Cię nasze argumenty. Zapraszamy do kupna w naszej firmie.